Witajcie w kolejnym odcinku numerologicznym. Dziś kontynuujemy temat prognozy dla konkretnej już osoby z konkretną datą urodzenia i imionami i nazwiskiem. Te zostały utajnione, natomiast znana jest tylko data urodzenia, 16 listopada 1969 roku. Dlaczego kontynuujemy prognozę? Po co ja nagrywam ten odcinek? Po to, żebyśmy poza obliczeniami postarali się jeszcze odszukać pewne doświadczenia, które w naszym życiu miały miejsce przed rozpoczęciem nowego roku, naszego osobistego nowego roku i zastanowić się nad tym, co może wydarzyć się w następnym. Dlatego też tu te nasze obliczenia, których dokonamy, poddamy takiej bardzo ogólnej interpretacji, żebyście mogli zobaczyć, jak można podejść do tego. Oczywiście zapraszam Was bardzo gorąco do filmu o tytule Rok osobisty, ponieważ tam opisuję każdy rok po kolei, co może się w takim roku wydarzać, więc łatwiej Wam będzie później przeanalizować Wasz zestaw elementów prognostycznych. I przechodzimy teraz do naszych obliczeń. Dla przypomnienia obliczamy rok osobisty, który jest sumą dnia urodzenia, miesiąca urodzenia i roku kalendarzowego, na który obliczamy prognozę. Dla tej osoby rok osobisty wynosi 7, na ten rok, który się już zaczął, według numerologii tradycyjnej 25 września, a według numerologii doświadczalnej wtedy, kiedy się u niej zaczyna. To jest bardzo indywidualne i ona sama musi rozpoznać ten moment, w którym się pojawia już coś nowego. Stawiałabym na sierpień tego roku, ale pewności nie ma, tu trzeba po prostu z tą osobą porozmawiać i się dowiedzieć, jakie sytuacje, jakie odczucia się pojawiają i kiedy jest ta zmiana w odczuciach i w pewnych decyzjach. Drugi temat, czy drugi element tego roku to jest tło roku, który jest sumą liczby drogi życia i roku kalendarzowego. I dla tej osoby wynosi tło roku 5. Więc mamy już dwie liczby, 5 i 7. Przechodzimy do kolejnych liczb. Rok życia i tu zawsze bierzemy pod uwagę ten, który jeszcze się nie skończył. Więc u tej osoby do tego 15 czy 16 listopada konkretnej godziny ta osoba jeszcze przeżywa 53 rok życia i 16 listopada o odpowiedniej godzinie, wtedy kiedy się urodziła, ona kończy ten rok i zaczyna następny. Więc tu są podane 2 lata, ale myślę, że dla uproszczenia weźmiemy sobie dziewiątkę jako ten rok, który, pod wpływem którego ta osoba ma być. Co nie znaczy, że wpływu ósemki nie będzie, więc warto brać te dwie liczby pod uwagę i tę ósemkę do końca jeszcze do 15 listopada jeszcze można w jakiś sposób obserwować, jeśli ona rzeczywiście była mocna w tamtym roku. A o tym zaraz.
I kolejna liczba to jest rok kalendarzowy. I rok kalendarzowy ma podobnie do roku życia, czyli on trwa od 1 stycznia do 31 grudnia. Więc ta osoba, pomimo tego, że ona już może odczuwać wibracje następnego roku, to jednak ta szóstka z tego roku 2022, ona też powinna być obecna. Więc pewne elementy szóstkowe powinny jeszcze się pojawiać, a już będą się nakładały na to elementy siódemkowe. Więc pewne takie, to można patrzeć na to jak na taki bufor, że przyzwyczajamy się do nowych wibracji. To jest ten czas przyzwyczajania się. Dodatkowo jeszcze wzięte pod uwagę są tranzyty imion i nazwiska i jak widać te tranzyty mają tę samą wartość zarówno w roku poprzednim, jak i tym, który następuje. I tak jak powiedziałam na początku, podaję dwa zestawy, żebyśmy mogli się odnieść jakoś do jednego i drugiego roku, zobaczyć, jak to wygląda. Więc w poprzednim roku, który najprawdopodobniej już w lipcu się zakończył, a w sierpniu się pojawiają nowe takie sytuacje, nowe elementy roku na następnego roku, czyli tego na 2023, to w 2022 bardzo silną liczbą, a jednocześnie prawdopodobnie bardzo jakby intensywnie doświadczanym obszarem jest obszar szóstki dla tej osoby. Co to znaczy dla nas? To znaczy, że tematy prób dogadania się z kimś, próby dogadania się z kimś mówią nam o tym, że no nie ma tego dogadania, więc szukamy jakichś kompromisów. Tutaj możemy to praktykować, możemy się w tym ćwiczyć. I teraz oczywiście bardzo fajnie się o tym mówi, ale trzeba wziąć pod uwagę zasoby danej osoby. Co się działo wcześniej w jej latach, na ile ona jest w stanie pójść na kompromis, ale nie oddać siebie za bardzo lub też za bardzo nie trzymać dla siebie. Więc ten rok, on będzie to weryfikować w jakimś sensie. To jest rok, w którym ta osoba może dostrzegać, w jakich obszarach swojego życia ona nie ma z tym problemów i ona potrafi się tak dogadać, że jakby, no, idzie na kompromis, czyli daje coś z siebie, ale też nie za dużo, ona nie czuje się wyczerpana, nie czuje się zużyta, czy taka wykorzystana, a w jakich obszarach tak właśnie jest, że ona czuje się wykorzystana. I wtedy ten rok będzie bardzo mocno testował tę osobę w tym obszarze właśnie. Co to znaczy? To znaczy, że kiedy przejdziemy do następnego roku, w którym mocniej zaznacza się siódemka i jeszcze gdzieś tam ta piąteczka się pojawia, zestaw pięknie wolnościowy 7 i 5, może nam mówić o tym, że czujemy się, że tamten rok mógł nas przygnieść w niektórych jakby, no właśnie tych obszarach, rejonach naszego życia. I tam, gdzie czujemy się przygnieceni, to tam będziemy chcieli poczuć zew wolności. I ten zew wolności tej przestrzeni możemy poczuć na przykład przez to, że się izolujemy od tej relacji. Czyli na przykład uciekamy zwyczajnie.
I teraz możemy uciekać albo w jakieś depresyjne stany, jeśli mamy do tego tendencję. Tak, no nie każdy będzie od razu wpadał w depresję, bo ma rok siódemkowy. Ale możemy też uciekać fizycznie, czy po prostu, no nie wiem, odseparować się od jakiejś relacji. A jeszcze możemy inaczej to zrobić na wzór siódemkowy, co podkreśla jeszcze też piątka, poszukać sobie sposobu poradzenia sobie z tym, czyli znalezienia odpowiedzi, dlaczego ja tak mam, dlaczego ja tak robię. I dzięki temu na przykład ten rok następny może nas zachęcać do tego, żebyśmy poszukali jakichś warsztatów, kursów, szkół nawet, które pomogą nam, wesprą nas w tym, żebyśmy zajrzeli do siebie i zastanowili się, dlaczego ja mam tak, a nie inaczej. Więc ta siódemka może nas do tego prowadzić. Więc jak widzicie, bardzo różnie możemy reagować w zależności od tego, co było wtedy i w zależności od tego, do czego mamy tendencję. Więc na podstawie takich obliczeń nie powiemy, jak będzie. Nie powiemy, co się wydarzy w życiu danej osoby, bo to jest konkretna osoba z konkretnym swoim życiem, ze swoimi zasobami i dzięki temu dopiero możemy określić szansę na to, w którą stronę to może pójść. Szóstka jeszcze, wracając do tego poprzedniego roku, poza tą potrzebą dogadywania się, potrzebą tworzenia jakichś takich harmonijnych relacji, więc tam, gdzie nie jest harmonijnie, to ja już wkraczam ze swoją potrzebą tworzenia tej harmonii. No i właśnie, jeśli przesadzam, jeśli oddaję za dużo, to coraz bardziej się wyczerpuję, coraz bardziej czuję się wykorzystana w tym temacie, bo potrzeba i konieczność w jakimś sensie zmierzenia się z tym, skonfrontowania, gdzie ja nie mam równowagi w relacjach, będzie w tym momencie, w tym czasie. To dodatkowo jeszcze ten szóstkowy rok, on ma trochę zabarwienie jedynki w tym cyklu dziewiątkowym. Pod tym kątem zabarwienie jedynki, że tu już tworzą się zalążki nowych pomysłów na następny cykl. Bardzo szybko, prawda? Bo jeszcze mamy siódemkę, ósemkę i dziewiątkę, zanim przejdziemy do następnego cyklu. Ale tu już widzimy nasze owoce i zaczynamy się zastanawiać, czy o to nam chodziło. Więc jeśli nie o to nam chodziło, to już wiemy, że trzeba będzie coś zmienić. Zaczynamy myśleć, co zrobić, żeby było inaczej w następnym roku, znaczy w następnym cyklu. I pomimo tego, że nie myślimy o tym, że to będzie za 3 czy 4 lata, to już wiemy, że tego, co było, nie chcemy, a to, co nam się podoba, to będziemy chcieli kontynuować. Czyli jest pewien rodzaj takiego już zastanowienia się nad tym, co nam pasuje, a co nie. Dodatkowo, jeśli przejdziemy już do tego kolejnego roku, czyli 2023, to ta siódemka zmobilizuje nas do tego, żeby zastanowić się, jak to osiągnąć. Zastanowić się, czy aby na pewno to, co sobie wymyśliliśmy w poprzednim roku, czy aby na pewno o to nam chodzi, bo wcześniej się nie udało na przykład, prawda? Więc siódemka daje nam dużo wątpliwości.
Takiej przestrzeni, robi nam przestrzeń. W jaki sposób ona robi nam przestrzeń? Izolując nas troszeczkę od świata, więc możemy mieć na przykład mniej ochoty na kontakty z innymi ludźmi, bardziej na przykład byśmy się zatopili w fotelu z książką jakąś fajną, albo no właśnie gdzieś poszli na warsztaty, ale takie, w których ja głównie pracuję ze sobą. Ludzie są świetnie, ale bardzo dla mnie jest ważne to, żeby odpowiedzieć sobie na jakieś takie kwestie, no, wątpliwości różnych, które się we mnie pojawiają. Więc tu będzie ta kontynuacja. Mam już zalążki jakichś pomysłów, a potem się zastanawiam, czy naprawdę o to mi chodzi. To jest no, praca taka, powiedziałabym, praca kopciuszka. To bardzo trzeba skrupulatnie sprawdzić, czy wszystkie te ziarenka, one są zdrowe i które ziarenko do której miseczki trzeba włożyć. No i myślę, że to tak z grubsza interpretacji dokonałam. Jeśli chodzi o te takie elementy dodatkowe, które są, no tu jest raz piątka, ale ze względu na ten bardzo ciekawy zestaw piątki i siódemki, dlatego o niej powiedziałam. Natomiast to, co wybija się, to, co mamy częściej, więcej w danym roku, powinno być bardziej widoczne. Co nie znaczy, że pozostałe elementy są w ogóle nieobecne, ale bardziej będzie widoczne w tym roku u tej osoby to siódemkowe pragnienie odpowiedzi sobie na pytania, dlaczego tak, dlaczego ja tak mam, poszukania tej odpowiedzi, troszkę zetknięcia się z pewnymi sytuacjami, które na przykład mogą być sytuacjami lękowymi. Czyli o, tego to się boję. Chciałabym na przykład, powiedzmy, w szóstce był problem, oddałam siebie za dużo, to chcę odejść z tej relacji, a w siódemce napotykam na pewne obszary, w których jednak się boję odejść. I teraz pytanie, dlaczego pomimo tego, że ja chcę odejść, nie mogę zrobić tego kroku. Więc tu mogą się pojawiać tego typu też sytuacje. Może też być tak, że ta przestrzeń jest, to odejście jest takim trochę zatopieniem się w sobie, czyli dalej jestem w relacji, ale ten kontakt z tą drugą osobą jest osłabiony, czyli nie odchodzę, nie mam nawet pomysłu na to, żeby odejść fizycznie, więc odchodzę troszeczkę bardziej w głąb siebie, bo to jest czas dla mnie, to jest czas, w którym ja potrzebuję pobyć sama ze sobą dłużej. I dlatego szukam sobie jakichś takich metod. Ale znowu, jeśli ktoś z natury jest niesamowicie towarzyski i potrzebuje tych ludzi wokół siebie, to ten siódemkowy czas, on nie będzie tak silny, jak w przypadku osoby, która na przykład drogę życia ma 7. Więc ona ma te potrzeby, może nie na co dzień, ale znacznie częściej niż osoba, powiedzmy, z drogą życia 3, zagłębiania się w sobie. Więc ten rok może dawać jej sporo elementów, które są potrzebne na tej ścieżce, na tej drodze życia.
No i tak, no to z tego wynika, że trzeba rzeczywiście podejść bardzo indywidualnie do każdej osoby. Nie da się tego zrobić tak schematycznie, że u wszystkich będzie tak samo. I mam nadzieję, że teraz to tak bardziej widać, że jest to kawał pracy do wykonania. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że pojawią się w Was jakieś pytania, jakieś wątpliwości, albo może wątpliwości to niekoniecznie, ale jeśli tak, to też to będzie nas bardzo rozwijało. Jakieś Wasze przemyślenia związane albo z tym materiałem, który przedstawiłam, albo z Waszymi obliczeniami i Waszymi wydarzeniami w życiu. I będę wdzięczna za to, jeśli się podzielicie oczywiście swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.